Cześć, Figa.
Cześć Marta. Dzięki.
To jest najlepszy kot, jakiego można mieć. Ja mam dwa, to jeden z dwóch najlepszych. Figunia. Poznajcie Figę.
Cześć Figa.
Moja prywatna kotka, fantastyczna, wzięta z, ze schroniska.
O ja. Jako kociak? Taki malutki?
No. Pojechaliśmy po kota.
Mhm.
Chcieliśmy wziąć dużego kota ze schroniska.
Aha.
W ogóle pojechaliśmy tylko zobaczyć koty. E, I już mieliśmy jakiegoś wybranego, a pani tak posłuchała, jakie mamy oczekiwania, czyli nam chodziło, żeby było kot dla dzieci i w sensie, żeby, nie, że dla dzieci, ja cię, jak to można zrozumieć, że mamy dzieci w domu i nie chcemy mieć dzikusa kota, tylko kota, który będzie chciał, o taki, to jest taki egzemplarz. I żeby był y, konta, kompatybilny z drugim kotem, którego już mamy. I pani tak stoi i mówi, a mam taką małą, młodą, burą kotkę, może byście chcieli. A my, a zobaczymy. I zobaczyliśmy ją i wzięliśmy. I wracamy i potem tak Adam mówi, ale my chcieliśmy dorosłego kota, czemu ją wzięliśmy? A nie wiem. Jest super. Jest taka kiziula.
Tak, jest bardzo łagodna i taka lubiąca się tulić. Ciekawa jestem, czy będziecie słyszeć, jak mruczy.
A nie wiem, ale jest fajne. No przychodzi zawsze spać. Jak Fela idzie, jak Fela idzie spać jest w łóżku, to do niej przychodzi i się do niej kładzie.
O, słodziaka.
To jest słodka, mega słodka. Witamy Cię na naszym kanale mamowym, gdzie dzielimy się swoimi historiami.
Słodki kotku.
Jesteśmy ekspertami od własnych dzieci. I
I trochę o tym będzie dzisiejszy nasz odcinek. O tym, dlaczego porównujemy się z innymi mamami.
dokładnie.
Porównujesz się?
Porównuję się niezależnie ode mnie. W sensie mam takie myśli porównujące się i oceniające dla innych mam, ale jakby nie idę za nimi dalej. Ale dla mnie sam, sam kontekst tego, że te myśli się pojawiają, jest ciekawy do przegadania.
Tak, ja też się nad tym zastanawiałam, bo ogólnie rzecz biorąc staram się w moim życiu jakby intelektualnie wychodzę z takiej zasady, że wiem, kim jestem, wiem, że jestem jedynym niepowtarzalnym <laughs> egzemplarzem na tej planecie i że mogę dokonywać swoich wyborów i że one nie muszą być zgodne z wyborami kogoś, kto jest po drugiej stronie ulicy na przykład.
Tak.
I że każdy z nas jakby toczy swoje życie i dokonuje wyborów, które są według niego najlepsze dla niego.
I między innymi ma prawo wychowywać swoje dzieci tak, jak uważa za najlepsze.
Tak. I jakby to gdzieś mam tutaj naprawdę mocno zakorzenione w sobie.
Tak?
A z drugiej strony jest mnóstwo sytuacji, w których czuję się, po pierwsze, że ja się z kimś porównuję i myślę sobie, o kurde, ta mama to jest super, a ja to zawalam.
A, i łapię się na tych myślach i myślę sobie, o nie, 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 nie wchodzimy tam i muszę się jakby cały czas pilnować.
Mhm.
A druga kwestia jest ta, że jakby jak się zbierze grono mam, to od razu się czuję jakby, jakby tak trochę pod tablicą. Na takiej zasadzie teraz jakby jest konkurs na najlepszą matkę.
Tak?
Która z nas dokonała najlepszych życiowych wyborów? I teraz proszę, Barbaro, opowiedz, jakie ty masz wybory życiowe. Wy,
Przede wszystkim wytłumacz się z nich.
Tak, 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 tak. Albo takie małe tekściki pewnie też gdzieś tam pod piaskownicą się zdarza. Hmm, a ile ma pani synek? No tam załóżmy, nie wiem, półtorej roczku. A czy on już mówi? Bo mój X Y Z, to on już potrafi liczyć do dziesięciu oraz opowiedzieć o tym, jak wyglądał jego dzień, nie? <laughs> Myślę sobie, o, po pierwsze, jak ja mam na to zareagować i odpowiedzieć?
O. Mhm.
Jak moje dziecko na przykład już na tym etapie, załóżmy, śpiewa piosenki i w ogóle jest hop siup do przodu, jeśli chodzi o mowę i w ogóle się nie zastanawiam nad ilością słów przez niego wypowiadanych. Albo w drugą stronę, jakby w drugą stronę jest mi łatwiej. Mówię, no, ma na jeszcze czas i olewam. Najgorzej jest, jak moje dziecko jakby okazuje się, że jednak jakby w ogóle się nad tym nie zastanawiam, bo ono jakby już to robi i jakoś w ogóle tego jakby, że wiesz, że ta mama potrzebuje się porównać i pochwalić się swoim dzieckiem, a ja sobie myślę, normalne, nie?
Aha. Tak? A ty sobie myślisz... No i?
No i nie, jakby i trochę, nie wiem, czy ja teraz jest to miejsce, w którym ja się powinnam zachwycać jej dzieckiem, czy to jest to miejsce, w którym powinnam powiedzieć, no tak, jakby adekwatnie do wieku, to normalne, mój też to robi.
Aha.
Jakby od razu się czuję, że występuję w jakimś konkursie, rozumiesz?
Aha.
Na tym, która z nas lepiej rozwija intelektualnie swoje dziecko, czy tam jeśli chodzi o mowę, czy cokolwiek, nie?
Mhm. Stymuluje do rozwoju.
Tak, stymuluję do rozmowy, tak, tak, tak. Bo jakby, że tam podskórnie wyczułam właśnie ten konkurs na, na to najlepsze zajmowanie się, nie?
Mhm. Mhm. Ciekawe. Mi się niewiele zdarzyło takiej sytuacji, że ktoś tak jakieś zadało mi pytanie, albo że się tak poczułam w takich momentach.
Okej. Może ty jeszcze nie jesteś na tym etapie, bo to też jakby mocno się pojawia już w momencie szkoły. A wy jaką szkołę wybieracie?
A czyta już?
Nie, dokładnie, czy czyta płynnie? <laughs> Albo jaką szkołę wybierasz dla swojego dziecka? Bo ta i ta ma jakby taki poziom i tu jest taka, takie ma opinie, nie? I ty na przykład mówisz o jakiś tam w ogóle jakby nie zastanawiasz się nad szkołą pod kątem poziomu, tylko żeby na przykład twoje dziecko się tam czuło bezpiecznie, to w ogóle nie jest dla ciebie aspekt, pod którym patrzysz na szkolnictwo.
Ale w ogóle... Albo najgorzej w ogóle, jeszcze nie myślałaś o tym, do jakiej szkoły dziecko myślisz.
Jaki w ogóle pójdzie, tak, bo ono jest pięciolatkiem i w ogóle wiesz, do szkoły mam daleko. I jakby wiesz, a tutaj nagle jak ktoś cię już jakby gdzieś tam...
Stawia do tablicy trochę.
Tak.
Proszę Pani Barbaro przygotować, yy, znaczy zaprezentować swój pomysł na rozwój dziecka.
Tak.
Czy Pani wzięła pod uwagę ten aspekt, ten aspekt, bezpieczeństwo, rozwój, e, wartości, sport, język, jakby na co Pani postawiła w rozwoju własnego dziecka?
Język. Dokładnie.
Jak Pani chce go popchnąć w świat?
Dokładnie.
Bo to na nas, matkach, ciąży odpowiedzialność, żeby naród poszedł w dobrym kierunku.
No i też coś w tym jest. No a nie masz takiego poczucia, że jakby pytają gdzieś mamy inne i tak dalej, przez to jakby, że się porównują i siłą też ty jesteś porównywana do czegoś i że twoje dziecko jest wsadzane do jakiegoś, nie wiem, idealnego, porównywane ciągle z jakimś idealnym wzorcem?
Trochę, Basia, my funkcjonujemy w świecie wzorców, funkcjonujemy w tabelkach. I szczególnie to w tych momentach pierwszych, jak na przykład, jak tak, czy siedzi, czy mówi.
Czy ono już siada, tak? Powinno siąść w tym i tym czasie.
I o ile masz dziecko, które się zdrowo rozwija, Basia, i ono jest zdrowe, to jakby bardzo często nawet nie wyłapujesz tego, że twoje dziecko powinno już siedzieć, bo ono po prostu siedzi.
No tak. Tak.
Ale jak już masz taki moment, że wchodzisz, bo zastanawiam się, skąd to się bierze, wchodzisz na przykład w jakąś um, diagnozę, to potem już na jakby części pierwsze rozkładają rzeczy.
No tak.
I ja na przykład, na przykład nie lubię tego, bo ja, ja z Janka trochę takich testów różnych przeszła. To są takie testy na dwulatka i takie, wiesz, pytania, y, czy ona na przykład klasyfikuje coś tam. I w sensie, a czy ćwiczy pani z nią te układanki, takie, takie konkretnie układanki, bo te konkretnie układanki pomogą jej na łączenie słów w mózgu, no nie? I ty przy zdrowym dziecku w ogóle o tym nie myślisz i prawdopodobnie jak nie ułożysz z nim układanek takich, to wiesz, gdzie ono się tego nauczy?
W ogóle się nad tym nie zastanawiam, no.
Bo będzie sortowało z tobą sztućce z, ze zmywarki.
Na przykład.
Wiesz, w sensie, jakby gdzieś rozwijamy dzieci nasze, będąc z nimi, uczestni- uczestniczą dzieci w naszym życiu, więc tego tak nie mamy. Ale jak wchodzisz w diagnozę jakąś, albo w jakikolwiek system oceniania, to tam potem jest. Ostatnio też dostałam ocenę, e, półroczną ocenę do podpisania mojego dziecka w ogóle w przedszkolu, nie? W sensie, no, no jakby dla, skąd to się właśnie bierze wszystko?
Już w przedszkolu, no.
I ja w ogóle, to było też ciekawe, bo podpisu, i mówię tak, dobrze, podpiszę to, a jakby co tam wyszło, no nie? Bo jestem ciekawa, bo jakby, no jakby mi ktoś powiedział, proszę, nie wiem, poćwiczyć, ja nie wiem, co można poćwiczyć z przedszkolakiem, na przykład, no to bym poćwiczyła, ale chcę wiedzieć, jakikolwiek odpowiedź.
Stanie na jednej nodze.
No ale nie mam, bo okazuje się, że to jest jakiś taki żal mój. Inna pani, która nad tym czuwa, ta akurat nie wie, no nie? Mówię, dobrze, to mogę poczytać i czytam i ja w ogóle nic z tego nie rozumiem. Nieważne, to jest inny temat. A w ogóle z Janiną, że na przykład miałam taki test, no to tak siedziała przy stoliczku i tak, ułóż to, puk, puk, puk. A teraz pokaż to, a teraz pokaż to, a teraz pokaż to. Myślę, ona ma dwa lata. I w ogóle po dwudziestu minutach moja córka powiedziała, że ona jakby już ma gdzieś, bo znudziło się jej.
Bo jest zmęczona.
No i jakie, jak, co dostałam jaką odpowiedź, że ona potrafi bardzo dużo, bo jest rozwiniętym dzieckiem, super, a jak chce, a jak nie chce, to nie robi.
Mhm.
No i ma dwa lata, cztery miesiące i
Chyba jest to normalne. Poza tym każdy z nas jak chce, to robi, a jak nie chce, to nie robi. To też jakby odkrycie. No to, to jest coś ciekawego.
E, ale więc właśnie dlatego funkcjonujemy w tych ocenach.
No.
Potem idziesz do przedszkola, do szkoły i też dostajesz ocenę jakby zdolności, e, dobra, poszło sobie, e, zdolności e, szkolnej, tak się nazywa?
Przejmujesz kota.
Jak się nazywa?
Gotowości szkolnej.
Gotowości szkolnej. No to to znaczy, że albo umiesz stać na tej jednej nodze, jesteś gotowy, albo nie umiesz.
Tak, ale w ogóle to też jest...
No i potem jak załóżmy twoje dziecko nie umie stać na nodze, to potem stoisz na placach zabaw i patrzysz, o, ten stoi. Jak ta matka to zrobiła, że jej dziecko stoi na jednej nodze? Albo czego ja nie zrobiłam?
Tak, ale ja sobie cały czas też myślę o tym.
Bo my wiesz, wiesz co chodzi, bo my jako matki nie jesteśmy kretynkami, no nie? I babki są fajne dziewczyny.
Tak.
Skądś to się musi brać.
Tak. Tak, z jednej strony myślę, że część rzeczy się bierze z jakichś twoich kompleksów i z tego, że myślisz sobie, kurde, ja jednak coś zawalam, coś mi nie idzie. To, co oglądały, yy, yy, nagrałyśmy odcinek, może tu go zalinkujemy, wyrzuty sumienia w życiu matki. I jednak jest dużo takich sytuacji, w których my odczuwamy jakiś swój brak albo to, że nie wszystko nam wychodzi idealnie. Więc to jest jeden temat i trochę próbujemy sobie to zrekompensować tym, że, że się porównam z kimś, ale nie, temu wychodzi to gorzej, nie? I myślisz sobie, że trochę dobra, to nie jest ze mną jeszcze tak źle, czyli jakby szukasz sobie jakiejś skali.
Może, może, może.
Tu są te, którym to nie wychodzi, tu są te, które to robią perfekcyjne i może ja gdzieś jestem w środku, nie? W sensie takim, to jest jeden temat. A drugi temat, który jest, no to ym, jakby jak twoje dziecko okazuje się, że ono jest jakby super rozwinięte, super intelektualne, super jakby biega i tak dalej, i tak dalej, no to sobie przypinasz taki order, nie? Jakby to była twoja zasługa. A może to w ogóle nie być twoja zasługa, albo po prostu jest to normalne, jeżeli dostaniesz akurat dziecko, które jest, ma takie możliwości.
Ma takie możliwości.
Tak, o to chodzi, nie?
Jeszcze go wesprzesz w tym, oczywiście, bo to jakby jasne.
Tak. Możesz to wesprzeć, a możesz tego nie wspierać. A możesz też przegiąć w wspieraniu tak, że na, za chwilę ono jest super rozwinięte, a potem ma nerwicę na temat tego, że jak dostanie czwórkę, to płacze, nie?
Nie jest perfekcyjne. Tak.
<laughs> Więc jakby we wszystkim gdzieś trzeba zachowywać umiar, wiadomo, nie? Ale to jest jakby trudny temat. I drugie, co dla mnie na przykład jest takie, na czym ja się łapię, no że nie ma czegoś takiego jak wzorzec. Jakby co to znaczy być dobrą mamą? Znasz swoją mamę, wiesz jakby jak ona wpłynęła na ciebie, pewne rzeczy jej wyszły, pewne jej nie wyszły. Nie wiem, znasz swoją babcię, znasz parę matek z okolicy, ale jakby nie ma czegoś takiego, że y, dobra mama to jest taka, która A B C D. Tak naprawdę,
Czy są takie rzeczy, które można było przypisać dobrej mamie?
no i co byś przypisała? To nawet jest ciekawe, to co byś przypisała takiej, co to znaczy być dobrą mamą?
To jest osobny odcinek.
No ale to dobra, no to chociaż kawałek.
Z pierwszych myśli, z pierwszych myśli zrobimy sobie osobny odcinek. No na pewno to jest mama, która ym, ym, jest emocjonalnie blisko z dziećmi, no nie?
No ja, od... no.
I nie jakby nie podąża za każdą emocją, ale jakby jest matką, mamą wspierającą.
No ale na przykład to są, to jest znowu jakby jakiś trend naszych czasów, że mama musi taka być. Jakby zawsze mama jest jakby blisko emocjonalnie, ale jak popatrzycie sobie na pokolenie wcześniej, te mamy jednak były dalej emocjonalnie od dzieci.
I też się dzieci wychowały i całe pokój.
To też bardzo różnie.
No właśnie różnie, no.
Bardzo różnie, bo ja na przykład jakby jedną z takich najlepszych według mnie rzeczy, które dostałam od mojej mamy, to był taki pakiet wsparcie e, Marta, dasz sobie radę. Ja już to dostałam w swoim życiu, a nie mam dwudziestu lat i jakby skądś moja mama to mało, miała i ja też to przekazuję dzieciom i takie, no jakby, i takie obdarzenie miłością, cokolwiek to znaczy.
Taka wiara w to, że sobie to ogarną, nie?
Aczkolwiek to też może być pułapka, bo ktoś może obdarować miłością i chodzić do pracy na ileś godzin, bo chce zapewnić wszystko dziecku. Nie da się tak. Ja w ogóle ostatnio, wczoraj się zapytałam mojej Feli, Fela, bo taka jakaś była rozmowa o rzeczach, ubraniach, em, pracy i tak dalej, odbieraniu z przedszkola, a kiedy ja ją odebrałam, a czemu ktoś później. I ja powiedziałam jej, że ja podjęłam taką decyzję, że chcę spędzać z nią więcej czasu, więc trochę mniej pracuję, w związku z tym mamy trochę mniej pieniędzy i zadałam jej pytanie. A no bo co byś wolała?
No.
Wolałabyś, żeby było tak, jak jest teraz, czyli że mamy czas razem, spędzamy ten czas codziennie, nie tylko w weekend, coś tam, to wolałabyś mieć pokój pełen zabawek, no nie? I żeby wszystko, co byś chciała mieć, ale bez mamy. I ona powiedziała mi tak, wolałabym pokój pełen zabawek,
<laughs> No bo jest w tym wieku.
ale poczekaj i dalej tak, bo przecież miałabyś czas dla mnie w weekendy.
<laughs> No i właśnie, więc i to jest drugi temat, że nawet ym, jeżeli dasz sto procent z siebie swoim dzieciom, co jest oczywiście niemożliwe, ale zakładamy w jakimś takim i naprawdę będziesz super mamą, to i tak to wcale się nie musi przełożyć na to, że twoje dziecko będzie super geniuszem.
Więc <laughs> otrzyma to, czego potrzebowało.
Tak, dlatego, że to jest też wybór twojego dziecka. Co z tego weźmie, co nie. Ty dasz na przykład czas, a ono ci powie, że wolałoby więcej mieć rzeczy, nie?
Tak, wolałabym mieć pieniądze, żeby na narty jeździć na przykład.
I to jest właśnie zawsze kwestia tych dwóch y, światów, które się spotykają, nie?
Że ty jako rodzic z, z własnym doświadczeniem oceniasz, co chcesz dla swoich dzieci i im to dajesz.
I...
Często bardzo w skrajnie do tego, co dostałeś albo czego nie miałeś w rodzinie, więc często tutaj możemy trochę przegiąć w jakąś stronę.
Mhm. Tak.
Ciężko ten balans znaleźć, no nie? No i gdzie to jest? No masz rację, dobra, no masz rację z tym, że ciężko jest ocenić, co jest dobre w byciu mamą, rodzicem dla tego konkretnego dziecka.
Tak, a z drugiej strony mam takie poczucie i to sobie cały czas przypominam, że y, ja znam i obserwuję na przestrzeni życia moje dzieci. Te egzemplarze wyjątkowe, które dostałam, z ich potencjałami, z ich wadami i tak dalej, i jakby ich się trochę uczę. I one spotykają się z moim światem i ja mój świat jakby dostosowuję do tego, tak? I uczę się na niego reagować, wiem dlaczego na przykład, nie wiem, jednemu stawiam wymagania tu, drugiemu stawiam wymagania tu. Jakby dopasowuję to trochę do tych egzemplarzy, które dostałam. Nie robię tak, że jest jedna skala, pomimo tego, że mam czwórkę dzieci, to nie jest tak, że wszystkie w tym samym czasie powinny robić to.
Tak.
Albo nie wiem, jak dzielę czekoladę, to każdemu daję taki sam kawałek. Nie. Jakby zawsze mam to myślenie, każdemu według potrzeb. No nie dam tyle samo rocznemu dziecku czekolady, co dam ośmiolatkowi czekolady. No wiecie, nawet taka prosta rzecz. Na pierwszy rzut oka się wydaje, nie, no przecież musisz podzielić czekoladę porówno.
Ale jakby wiesz, proporcje ich ciał, ich możliwości są różne, więc jakby tą czekoladę różnie dzielisz i tą czekoladą przysłowiową są różne rzeczy.
Różne, no.
I do czego zmierzam, że ja mam kompetencje do tego, żeby oceniać i wychowywać swoje dzieci, bo obserwuję, bo się o nich uczę, bo do nich dopasowuję, też się cały czas rozwijam na ich ścieżce życia, one mi dają nowe dane, ale ty jak przyjdziesz do mnie do domu, to możesz obserwować pewne rzeczy i się dziwić.
I też się rozwijasz w tym kierunku. Tak. Tak, właśnie.
Dlaczego ja jakby tak reaguję, albo dlaczego ja w ten sposób jakby...
Czemu ona na to się zgadza?
Na przykład, czemu, czemu, czemu na to pozwalam, nie? Na to, że nie wiem, ktoś tam ma bałagan, nie? I dlaczego ja mu nie powiem, żeby posprzątał te zabawki? A nie wie o tym, że jakby to dziecko akurat ma problem w ogóle, żeby ogarnąć siebie od maleńkości, że dla nas sukcesem jest to, że odkłada buty na miejsce na przykład, nie? Bo jakby walczymy o to od pierwszych chwil jego życia, że to, że się umie sam ubrać, umyć zęby, że jakby nosi rzeczy, które powinien mieć przy sobie. Mówię taki w ogóle teoretyczny przykład.
Jakby chcę powiedzieć tak, że ja to rozumiem tak, że dajesz konkretny nakład pracy dla danego dziecka, ale ten czas to praca owocuje tym, a nie nie wiadomo czym, bo jest innym dzieckiem po prostu.
Tak, i ma inne wady, inne, inne potencjały.
Okej.
I przede wszystkim chodzi mi o to, że ty patrząc z perspektywy twojego dziecka, które od maleńkości stawia równo buty przy łóżku i jej nie uśnie, póki nie ułoży równo zabawek, to myślisz sobie, co za idiotyczna matka, przecież to moja pięciolatka robi taki porządek w pokoju w pięć minut.
Sama z siebie w ogóle.
Sama w ogóle ten i ja jakby wspierając to, kupując jej odpowiednie pojemniki, to jeszcze kolorystycznie dzieli skarpetki. A, a ona nie potrafi tego uzyskać od dziecka jakby już prawie, wiesz, szkolnego, nie?
Mhm, mhm.
I to o to chodzi, że jakby ty jesteś najlepszą jakby gdzieś specjalistką, robisz się od swojego dziecka, od tego indywidualnego przykładu.
Mhm.
Ja w tym momencie od czterech rodzajów dziecka, więc może mam trochę większą różnorodność. Ty od dwóch na razie rodzajów, typów jakby dzieci, różnych zupełnie.
Też różnych.
I jakby przerzucanie, część rzeczy da się przerzucić, porównać. Czasami możesz mnie o coś zapytać, a dla, jakby jak rozwiązywałaś taką sytuację? Ja ci mogę powiedzieć z mojego doświadczenia, co zadziałało, ale ty możesz zrobić dokładnie to samo, w ten sam sposób i przy twoim dziecku to nie zadziała.
Tak. Nie zadziała.
I musisz znaleźć inny sposób.
Albo ty możesz mieć inny charakter i temperament i zrobisz to inaczej. Bo nie masz do tego, masz w ogóle inny, inny charakter.
Tak, i o to chodzi.
To jest bardzo ciekawe, ale ja się w ogóle zastanawiam nad tym, skąd się bierze to, takie, jakby ja mam takie myśli oceniające, a nie mam ich w wielu różnych innych rzeczach. W sensie, no nie mam tak na przykład, że nie wiem, idę jakby, ja to znam z opowieści bardziej i z żartów, no nie, że idziesz i o, ten sąsiad to tak zrobił, a czemu ten sąsiad nie skosił trawy? W sensie w nosie mam wiele rzeczy, które ludzie komentują, no nie? Nie jest to mój, jakby, ale nie mam nawet takich myśli.
Tak, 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 tak. Nie komentujesz, nie masz takiego nawyku, nie? Tak.
Bardziej mam na zasadzie, o, ale fajnie, ktoś zrobił i zauważam jakieś takie rzeczy. A w matkach innych mam te myśli takie oceniające, jakby tak jak mówiłam na początku, ja za nimi nie idę, <clears throat> ale ostatnio się im przyglądałam i doszłam do takiego wniosku, że nawet ja, matka, która jest fantastyczna, mrugam do Was okiem, jakbyście zobaczyły mnie w wyrwanych kontekstach, Konkretnego rzeczy, konkretnego zachowania, e, sytuacji i reakcji i nie wiem, rzeczy, to po pierwsze robię rzeczy, które są totalnie niezgodne z tym, co zakładam, bo, bo akurat taka jest, taki jest moment.
Tak.
E, po drugie, jakby ktoś popatrzył na to, to pomyślał, Boże, to jest jakby no nie jakaś najgorsza matka na świecie, bo ja nie mówię o jakichś nie wiadomo jakich wielkich rzeczach, ale w moim jakby takim świecie i, i emocjach wewnętrznych, takich rzeczach, które są dla mnie ważne, to jakby nie robię rzeczy fantastycznie wszystkich, no nie?
Wewnętrznym. Mhm.
I, a przykład, żebyście miały przykład. Mm. Ostatnio byłam z Janiną właśnie, gdzieś jechałam tam, to z jakieś tam półtora godziny drogi stąd do, do lekarza. No i długo byłyśmy u lekarza, jednego, drugiego. I wchodzę do takiego miejsca, gdzie można było coś zjeść, no nie?
Mhm.
I ja tam już czekam na jedzenie nasze z Janiną, coś tam sobie czytałam, jakieś książeczki, byłam taka, hu, mamusia przygotowana, miałam książki, czytałam z nią i tak dalej. I mignęła mi mama, która przyszła e, taka trochę tęższa e, z dzieckiem i tak z, dla siebie wzięła sobie mega jedzenie, a jej najpierw szukała kubusia, a potem e, w ogóle przyszła z tym dzieckiem chyba z lizakiem, albo z jakimś batonem, albo czymś tam. I, a takim małym dzieckiem, nie wiem, naprawdę półtorarocznym dzieckiem. No i wiecie, u mnie od razu myślę, o tam są, to, to nie jest moje myślenie, ale myśl. O, że słodycze, ona sama będzie jadła i że taką furę jedzenia, a ona słodycze. A zaraz potem ja dostałam jedzenie i moja córka już zdecydowała, że to ona już w ogóle ma w nosie wszystko. I ja, co zrobiłam? Wzięłam i włączyłam jej telefon, żeby obejrzała bajkę, żebym mogła ją nakarmić, żebym ja zjadła, żebym nie lizała mi podłogi w miejscu, gdzie jesteśmy w szpitalu.
Nie musisz się tłumaczyć.
Ale nie, nie, wiesz o co chodzi. No i dlatego, że chciałam, żeby zjadła? Nie, no może mam, nie, ja nie tłumaczę, tylko kontekst opowiadam. Że jakby za tym było dużo rzeczy różnych.
Tak.
I ja bardzo staram się nie włączać moim dzieciom bajek. Jestem mega antyekranowa. Z założenia, ale są takie momenty, że włączam.
Tak.
I sobie, i, i miałam taką tak, no, ale super. Ja sama mam myśl o tym, oceniam inną mamę, która idzie z dzieckiem i z ciastkiem, a sama za chwilę robię coś. I gdyby ktoś zobaczył ten fragment, to pomyślałby sobie, o, kolejna mama niewolnica telefonu, no nie?
Tak.
A to jest nieprawda.
Nieprawda.
Inna rzecz, druga scenka wam opowiem. Zaprowadzałam e, starszą córkę do przedszkola tak w piątki, wcześniej rano ją zaprowadzam zawsze. I byłyśmy na takim lekkim poślizgu czasowym, no nie? I Fela się mnie pyta, czy przeczytam jej listę, co będzie do jedzenia w tym, tym. No i ja tak, a nie mam czasu, wiesz, tak czytam, wiesz, tak zupa, obiad, drugie danie, wiecie, wiecie, rosół, kotlet, coś tam, coś tam. Taka byłam, wiesz, no, no nie byłam mamą, która opowiedziała bajkę o tym przepisie, no nie? I potem jeszcze byłyśmy w szatni, bo po coś wróciłyśmy i słyszę, jak przychodzi mama e, z innym dzieckiem. Patrz, ja nawet jak to mówię, jakby to taką tak cynicznie mówiła. No nie, ja też jestem w tym samym miejscu często. I chodź, przeczytam ci, co będzie dzisiaj na obiad, no nie? I tak, <laughs> o, marcheweczka z ziemniaczkami, o jak lubisz, ale ci będzie smakowało, no nie?
A tu zupka, o rosołek, rosołek, o to twoja ulubiona, mm, ale bym sobie z tobą zjadła, no nie? I tak sobie myślę, no i co? A matka, ja przed chwilą po prostu, czy, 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 czy żeby przeczytać jak najszybciej, no nie? Ale ja, to jest, to jest fragment. Ja raczej jestem tą drugą mamą, ale zdarzają mi się takie momenty. I ktoś by sobie popatrzył na to i jaka ocena? Jak ja bym sama siebie oceniła wtedy? No, ale widać, że jest zniecierpliwiona. Śpieszy się do pracy. Nie wie, co jest ważne.
Tak.
No nie?
<laughs> No, no tak, no tak. No o to chodzi. Hmm.
I czemu tak mam?
Nie wiem, myślę, myślę, że to jest tak, że po trochu zazdrościsz tej mamie, że ona akurat ma ten czas, a ty tego czasu nie masz. I po trochu jakby chciałabyś zawsze móc zrobić tak, że czytasz posiłek ze swoim dzieckiem i jesteś jakby tak dla niego.
Mhm.
No a nie masz jakby takich, różne są ograniczenia też, twoje jakieś granice i tak dalej. I, i trochę jakby ten żal swój przelewasz w taki sposób, że, że właśnie oceniasz tamtą mamę, żeby, ty, żeby, żeby siebie jakoś też w tym nie ocenić.
Ja mam inną intuicję, że to może trochę chodzić o to, że te rzeczy, o których mówię, jakby są dla mnie istotne i jakby kosztują mnie czasami dużo.
Tak. Mhm.
Więc jak widzę, że ktoś idzie na łatwiznę w tym temacie, to sobie myślę, yy, czemu się nie postara, no nie?
Może, może. Ja y, może przytoczę jedną, cały czas mi chodzi po głowie ten, ten scenariusz, na chwilę mi się zapomniało, teraz mi się przypomniało, że y, jak byłam mamą pierwszego dziecka i oczywiście dowiedziałam się o chustonoszeniu, o nosidłach, i jeszcze jestem fizjoterapeutą, więc już wcześniej o tym wiedziałam, zanim zostałam mamą, więc tu miałam fibzia już na to, a jak jeszcze do tego się naczytałam, no to, że jakby nosi się dzieci przodem do siebie i jakie to jest ważne i dobre i tak dalej.
Że tak. Mhm.
I wiem, że byliśmy później na wakacjach z synem, takim właśnie jeszcze maluchem nosidłowym. Nasze pierwsze wakacje. I jak szły rodzice z dzieckiem, nie, szło rodzice z dzieckiem i mieli jakby dziecko przodem do świata i w tych najgorszych nosidłach, to ja w ogóle we mnie tak buzowały emocje na takiej zasadzie, że ja już mam tą wiedzę, wiesz, tą najlepszą, najprawidłowszą.
Miałeś ochotę im poprawiać.
A oni biedni błądzą i są w tym ciemnogrodzie, wiesz, już zastanawiam się, może jakieś ulotki sobie wydrukuję i będę tak po cichutku tą ulotkę. A może zagadam, może ja, ja jakby kaganek oświaty poniosę temu światu.
Bo ona, ta matka nie wie.
No to po pierwsze, że nie wie, po drugie krzywdzi swoje dziecko i ja to widzę.
Ona chciałaby to wiedzieć.
Ona by chciała to na pewno wiedzieć i, i ten, ale jakby nie ma dobrej formy, jak zwrócić wtedy uwagę, to jest jedno. Po drugie myślę sobie, kurczę, a jak ona jakby, no dobra, no tego nie wie, ale kiedyś się dowie, sama jak będzie chciała, to o tym, jakby to jest trudne, jak jeszcze widzisz, że ktoś jakby robi coś, co może zaszkodzić temu dziecku, nie? I, i od razu jakby wszystkie dzieci nasze są, coś takiego się włącza, jakaś taka społeczna odpowiedzialność za, wiesz, dzieci.
Ach.
Że teraz jakby, jak ta matka karmi cukrem albo puszcza bajki dziecku, to ja tu poniosę kaganek oświaty i ją uświadomię. Wiesz, o co chodzi?
No ale wyobrażasz sobie, że podeszłaby do mnie osoba na przykład na tym stołówce i na przykład powiedziałaby tak, Wie pani co?
No.
Ale w złym kierunku pani idzie, puszczając bajkę dziecku do jedzenia, bo ona to, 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 to i to, i to, i to. Ja to wszystko wiem. Mogę nagrać osobny odcinek, co wiem, dlaczego to jest złe, no nie? I w sensie jakby, no, ja to wiem.
Mhm.
Ale te, te dwanaście minut, bo nie powiem wam, że pięć, bo pewnie trwało to dwanaście minut, włączę.
Tak, tak, tak. No mówię i, i, i chodzi o to, że kurczę, no czasami rzeczywiście mamy jakieś większe kompetencje w jakimś temacie albo większą wiedzę, ale jakby przypieprzanie się do życia innych, że użyję brzydkiego słowa, może to wypikamy, może nie, <laughs> to, to jest jakby to, nie?
Więc nie, jakby nie chcemy też... Nie, proszę bardzo.
W sensie takim to, że ty zdobyłaś już jakąś wiedzę i, i coś odkryłaś, to nie znaczy, że wszyscy w koło muszą to zaraz odkryć i się o tym dowiedzieć.
Ale?
I co innego jest w rozmowie z przyjaciółką, jak na przykład my se z Martą czasami coś odkryjemy i wiecie, mamy ze sobą relację zbudowaną i nie na zasadzie takiego właśnie przyczepienia się, o, zrobisz to źle, tylko na zasadzie, wiesz co, ja ostatnio się odkryłam i dowiedziałam, jakby to jest jakby jakiś nowum dla mnie, czy, czy czytałaś to, czy wiesz o tym, co o tym myślisz.
Tak.
To jest zupełnie inna rozmowa, niż jak ktoś anonimowy na ulicy ci podchodzi i mówi, pani nosi w złym nosidle swoje dziecko i ono będzie miało krzywe biodra.
Krzywdzi pani.
Pomijając fakt, że noszenie w złym nosidle to zależy jak długo i miałam taką przyjaciółkę, która dokładnie wiedziała, że robi źle i po prostu mówi, ale mam takie nosidło, nie stać mnie teraz na inne i czasami potrzebuję ze, z auta przenieść je do sklepu i to trwa, nie wiem, pięć minut, piętnaście minut i po prostu wsadzam go w to złe nosidło i przenoszę, pomimo tego, że wiem, że w tym momencie to nie jest najlepsze rozwiązanie. I to też było ciekawe.
Cześć, Lalunia.
Boże, ty mój.
Moja nóżka. To jest Janinka.
Musimy kończyć.
A ja mam... Aha.
No, tylko będzie trzeba jej zamazać buźkę.
I cześć, mogę się do ciebie przytulić? A ja ostatnie mam pytanie. Czy jako fizjoterapeuta masz ochotę zwracać uwagę wszystkim innym ludziom, którzy mają złe buty, źle chodzą, źle siedzą i tak dalej? Czy bardziej cię rozgrzewa ten temat yy, około dziecięcy?
Po pierwsze jestem fizjoterapeutą dziecięcym, więc najwięcej wiem o y, fizjoterapii dzieci i co jest prawidłowe, co nie. Ale co ciekawe, na przykład jak się z tobą spotykam, czy z jakąś inną mamą i ona trzyma jakoś tam dziecko nieprawidłowo, to w ogóle na to nie zwracam uwagi. W sensie wyłączam sobie na chwilę to myślenie fizjoterapeutyczne, już się tego nauczyłam i nie myślę o tym absolutnie, tylko biorę i e, jakby jestem z nią w relacji i tak dalej. Jeżeli ktoś mnie zapyta wprost, ty mogłabyś mi podpowiedzieć, to wtedy opowiadam, jakby co można, jakby na co zwrócić uwagę i tak dalej, dzielę się wiedzą. Ale już nie mam czegoś takiego, że właśnie biegnę z ulotką kaganka oświaty <laughs> i przekazuję, jak powinno być, dlatego że każdy też, nie da się jakby we wszystkim być idealnym i każdy w swoim etapie i na swoim momencie, kiedy ma też jakąś przestrzeń w swoim życiu, żeby się jakimś tematem zająć, kolejne zmiany wprowadza.
Aha.
I to, że teraz jakby robi coś nieprawidłowo, to nie znaczy, że za chwilę nie będzie robił prawidłowo.
Tak.
I, i że też jakby mi ktoś na początku mojego macierzyństwa zrzucił dziesięć książek i tematów naraz, które bym miała od razu wprowadzać, poznać, zmieniać i uczyć się, to bym zwariowała. Po prostu jakby część rzeczy robisz intuicyjnie i dopiero z czasem uczysz się tego, że można coś zrobić lepiej.
Mhm. To Janinka się już z nami żegna. Chyba się żegnamy, bo Janinka się obudziła. Więc już czas na nagrywki się skończył.
Czy odpowiedziałam na twoje pytanie?
Tak.
Okej.
Tak, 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 tak. Chociaż wydaje mi się, że mi mogłabyś czasem powiedzieć. Nie certolić się ze mną.
Jakbym coś widziała takiego rzeczywiście ważnego, istotnego, to bym powiedziała.
Ale nie jako obcej kobiecie z ulicy.
<laughs> I ulotki nie wciskam. Żegnamy się.
Żegnamy się, Janinka pomacha. Trzeci?
Pa!
Pa.